W tym nagraniu chcę Ci powiedzieć o takiej rzeczy, która tak naprawdę zniewala ludzkość, która sprawia, że ludzie przestają myśleć samodzielnie i oddają kontrolę w ręce innych ludzi. To jest bardzo zła rzecz, to wpływa na degrengoladę umysłową ludzkości tak naprawdę. O co mi chodzi? O czym tutaj mowa? Mowa o hierarchii. Hierarchia jest czymś takim, co zniewala człowieka i sprawia, że u człowieka następuje taka jakby degrengolada umysłowa, jak ja to nazywam. Czyli człowiek przestaje myśleć samodzielnie i to ktoś inny po prostu zaczyna za niego myśleć. Do tego też można dorzucić wszelką wiarę w jakieś autorytety, kulty, guru, tego typu rzeczy. A więc oddanie kontroli za swoje życie w ręce innych osób. Ja powiem tak, hierarchia zawsze wymusza patologię. Zawsze to się kończy patologią. Wszelkie instytucje, wszelkie systemy zbudowane na hierarchii zawsze prędzej czy później muszą ludzi poprowadzić w złym kierunku. I to, powiem szczerze, trzeba jak najszybciej odrzucić tak naprawdę. Ten system hierarchiczny, czyli że ktoś jest ważniejszy od kogoś innego, że kogoś trzeba słuchać, że kogoś rozkazy trzeba wykonywać, że ktoś jest nade mną, ktoś jest mądrzejszy i to on mi mówi, co ja mam robić. To jest właśnie najgorsze zło tego świata. To zawsze wymusza, tak jak powiedziałem, patologię. Później dochodzi do takich sytuacji, że ktoś na przykład pracuje w pracy i robi tam rzeczy wbrew swojej wolnej takiej woli, czyli wbrew swoim wewnętrznym zasadom. Na przykład robi żywność i truje tą żywność jakimiś szkodliwymi konserwantami. Ale on ma usprawiedliwienie, no bo przecież kierownik mi każe to robić, czy tam dyrektor zakładu, no to to robię. Czyli hierarchia jakby też umywa ręce od niegodziwych rzeczy tak naprawdę. Tak jak policjant pałuje na ulicy drugiego człowieka, no bo dostał taki rozkaz. Sytuacja chociażby z ostatnich dni ze strajków. I też każdy ma jakby wymówkę na to, bo dostał taki rozkaz. To już nie jego ręce wtedy robią, tylko rozkaz, bo ktoś jest nad nim i on mu kazał to robić. I później dochodzi do takich naprawdę już ekstremalnych sytuacji, że człowiek zabija człowieka. Patrzmy na wojnę chociażby. Że człowiek daje sobie jakby przyzwolenie na zabijanie innych ludzi, no bo dostał taki rozkaz od jakiegoś tam swojego przełożonego generała, czy nie wiem jak to tam ta hierarchia w wojsku na przykład wygląda.
To już taki naprawdę ekstremalny przykład, ale takich przykładów można mnożyć. Hierarchia zabija człowieka tak naprawdę. Prawdziwego ciebie. Jeśli jesteś powiązany w jakichś systemach hierarchicznych, to tak naprawdę została zabita twoja prawdziwa istota. Taka jest niestety, ale brutalna prawda. I to różne rzeczy można mnożyć. Można nawet tutaj dać marketing sieciowy MLM. Ta sama też sytuacja. Lider myśli, wszyscy wpatrzeni w niego, jak w święty obrazek i naśladują to, co on im powie, to tak jakby święte i to po prostu trzeba robić. Bez żadnej refleksji, bez jakby podważenia tego, że to może wcale nie jest prawda. Tak się właśnie dzieje w takich systemach hierarchicznych, że ktoś mi mówi, co ja mam robić, a ja bezrefleksyjnie mam to robić. I nie można podważać. Chciałbym, marzę o tym, żeby systemy hierarchiczne poupadały, bo pionowa hierarchia, współpraca zawsze właśnie kończy się różnymi patologiami i różnymi, nawet często ekstremalnymi przypadkami zła tak naprawdę. Współpraca jedyna sensowna jest pozioma. Każdy na równych warunkach, zasadach, ale każdy musi mieć dokładnie to samo w głowie. Musi mieć chęć do samodzielności. Musi mieć takie wewnętrzne przekonanie, że to on jest że to on kontroluje swoje życie. Że to on po prostu jest najważniejszą osobą decyzyjną, że to, jakie ja wyciągnę wnioski, to jest najważniejsze. A nie ten gość, który jest nade mną i mi ciągle mówi, co ja mam robić, jak mam żyć, jak mam postępować. Wtedy taka współpraca na równych zasadach ma sens. Ale takich współprac jest bardzo mało tak naprawdę, bo zostaliśmy nauczeni, zostaliśmy wytresowani do właśnie wierzenia innym ludziom, bezkrytycznego wierzenia innym ludziom. To już się zaczyna w szkole. Jest nauczyciel, trzeba go słuchać, on ma zawsze rację. On ma zawsze rację. To, co on mówi, to tak musi być, on ma po prostu rację. I tak to się koduje w naszych głowach i później właśnie szukamy takich panów, którzy będą nam mówili, jak mamy żyć. A trzeba to odrzucić, bo człowiek wolny nie szuka pana, za którym ma podążać, tylko po prostu szuka samodzielności. Chce być samodzielny, bo to samodzielność daje wolność tak naprawdę. Także tyle, jeśli chodzi o ten temat. Proszę cię, zastanów się, jeśli jesteś uwikłany w jakieś hierarchiczne systemy, to rób wszystko, żeby jak najszybciej się z tego uwolnić. Jeśli ktoś ci mówi, jak masz żyć, czy tam w pracy, czy gdziekolwiek, musisz wykonywać czyjeś polecenia, to znaczy, że jesteś w złym miejscu. Uwierz mi, że prawdziwy ty cierpisz. I może jeszcze ten głos do ciebie nie dochodzi, ale tak naprawdę cierpisz.
Tylko ukrywasz to gdzieś głęboko w sobie, zakładasz te różne maski, żeby ta prawda wewnętrzna nie wyszła z ciebie. A żaden człowiek jako jednostka wolna nie będzie nigdy szczęśliwy, jeśli nie dostanie takiej autonomiczności w zarządzaniu swoim życiem. Czyli ciągle jakby ktoś będzie miał wpływ na to, co on ma robić, jak ma żyć. Dopóki nie poczujesz tej prawdziwej wolności, od tego się zaczyna prawdziwa wolność tak naprawdę. Jak nikt ci nie mówi, jak masz żyć. Tylko ty sam wiesz, co masz robić, a jak współpracujesz z kimś, to na równych warunkach. Tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Proszę, zastanów się nad tym i widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, cześć.